Kręciła się tu może wcześniej dwójka Jedi? Przez te bezmyślne bufony dzienny urobek z kopalni obsydianu wylądował w lawie. Niektórzy mają targety do wyrobienia. Jak nie dostarczę wystarczająco dużo obsydianu na koniec dnia, to nie dostanę pieniędzy. Ktoś musi coś zaradzić. Serio? Pomożesz mi zebrać więcej obsydianu? Wow, aż mam wyrzuty sumienia co do swojego zachowania. Obsydian można wydobywać z mustafarskich ścian skalnych, ale w okolicy większość już wyczyściliśmy, więc pewnie za dużo nie zostało. Ale powodzenia!
No nie wierzę. Jak ci się udało tak szybko znaleźć tyle obsydianu? Nawet nie wiesz, jak to pomoże rep... Repu, reputacji mojej, na którą tyle pracowałem w tej kopalni. <laughs> Co? Wcale nic nie ukrywam. Ty pewnie nic nie ukrywasz. Znaczy coś. Dobra, wiesz co? Weź to w zamian za pomoc i już idź. Ja mam parę wcale niepodejrzanych spraw do załatwienia. Co jest? Słuchaj, mówiłem już, zupełnie nic tutaj nie kombinuję. Wygląda ci na kogoś, kto w tajemnicy zaopatrywałby Republikę w obsydian? Psie. Ale gdyby tak było, wiesz, teoretycznie, czy można byłoby cię poprosić o przemycenie transportu do kontaktu koło Coruscant? Całkiem hipotetycznie. Pytam z ciekawości. Dobra, w takim razie chyba mogę się podzielić drobną tajemnicą. Naprawdę przemycam obsydian do Republiki. Wiem, wiem, to szokujące. A wracając, mam jedną skrzynię zaopatrzeniową do zabrania do mojego kontaktu koło Coruscant. Obsydian jest wartościowy, więc uważaj po drodze na złodziei. Bezpiecznej podróży!
Statek z transportem z Mustafaru może oznaczać tylko jedno. Obsydian. To będzie dla mnie! Kiepskie wieści! Wyzwalamy wasz ładunek i nie macie w tej sprawie nic do powiedzenia.
Ej, a wy dokąd się wybieracie? Ten ładunek należy do nas.
O, o!
Nie znoszę przegrywać. Strzelasz!
Nie ma szans, że was stąd wypuścimy z tym ładunkiem. Należy do nas. O, o!
Przylatujesz z transportem z Mustafaru? Zajmij się tymi gościami. Wtedy pogadamy.
A, przywozisz obsydian. Dzięki, doceniam. To świetny materiał do budowy i rzemiosła. Czerń nie do końca odpowiada naszej standardowej palecie kolorów, no ale trudno. Nasz dostawca z Mustafaru zwykle nic za to nie bierze. Ale ciebie chyba spotkało sporo wyzwań po drodze do nas, więc masz. I przekaż nasze podziękowania.
Znowu ty. Dzisiaj nie mam czasu na żarciki, czy naprawdę pomagam Republice. Separatyści zdołali odkryć, co robiłem i nie są z tego powodu szczęśliwi. Nie jestem tutaj dłużej bezpieczny, więc naprawdę muszę się stąd wydostać. Wiem, że zawdzięczam ci już wiele, ale czy mogę prosić o tę ostatnią przysługę? Zabierz mnie stąd. Dzięki wielkie, życie mi ratujesz, ale po kolei. Musimy się dostać do twojego statku i nie pozwolić, żeby droidy mnie złapały. Chodź.
To ten zdrajca! Brać go!
Uwaga!
Stój natychmiast, zdrajco!
A, droga wolna.
Drogi. Moja kolej.
O, udało się. Było strasznie, ale trzeba działać dalej. Znajomy z Republiki mówił, że jak się tu zrobi groźnie, mam uciekać na Tatooine. Ale separatyści ciągle mnie szukają, więc trzeba by mnie tam przemycić. Piszesz się? Okej, ruszajmy.
Uwaga! Z Mustafaru ucieka dezerter. Natychmiast przeprowadzić zatrzymanie. Zrozumiano. Załatwimy to. O-o. Oddajcie ładunek.
Oddajcie ładunek albo was zestrzelimy. Oddajcie ładunek albo was zestrzelimy. O rany, jak długo czekałeś, żeby to powiedzieć. O, o. Zestrzelili nas. Oddajcie ładunek albo was zestrzelimy. Dostaną na co zasłużyli.
Masz tam u siebie na pokładzie tego Mustafarianina? Już go zabiorę. I pewnie lepiej będzie pogadać na powierzchni. Podejdź do nas w Mos Espa, dobra?
Potrzebny kurs na drugą półkulę? Daj wytknąć temu, co masz za nogi i wskakuj do taksówki.
Nawet nie wiesz, jak dobrze się stamtąd wyrwać. No i z tych całych strasznych opałów w sumie też. Pierwsze, co tutaj zrobię, to się trochę zrelaksuję i złapię parę promyków tatuińskiego słońca. Ale przygody to mieliśmy, no nie? Nawet nie jestem w stanie wyrazić wdzięczności za całą twoją pomoc, ale mam nadzieję, że to da radę. Odzywaj się czasem.
Hmm. Ciekawe. Zatrzymam sobie.